Proszę Państwa, siedzimy skupieni, wrażliwi Tomasz Olbratowski.
I słuchamy. <clears throat> Po dwóch tygodniach zgłosił się po pieniądze człowiek, który wygrał trzydzieści pięć milionów złotych w lotto. Tak późno, bo musiał wytrzeźwieć. Nie można przyjść pijanym lub na kacu, by odebrać takie pieniądze, bo to jeszcze świadomość się omsknie i da się coś na cele charytatywne, a tu jeszcze podatek mu za- zabrali. Podatek od jego ciężko wygranych pieniędzy. Ty Boże grzmisz i nie patrzysz gdzie? Tak się szarego człowieka u nas poniewiera. Ale ja, ja tam go nie żałuję tego, co wygrał. Niech się udławi tymi milionami. To człowiek całe życie haruje za jakieś nędzne grosze, a taki w jeden dzień ma trzydzieści pięć milionów? Ja tam mu nie zazdroszczę. Chociaż sukinkot tak naprawdę to wygrał moje pieniądze, bo to ja miałem wygrać. Mnie się, słuchajcie, nie oszuka. Ja nie wiem, jak tu jest. On musiał nieźle dać w łapę, żeby tyle wygrać. Bo to tak nie ma w Polsce, że tak, o, tak sam z siebie wygrasz trzydzieści pięć milionów. I to jest uczciwe? To gdzie my zajdziemy jako kraj, jak tak jest? Tyle pieniędzy dla jednego, a drugi nic nie ma. Gdzie tak jest? Tylko u nas tak jest. Ja to już się nie mogę doczekać. Przyjdą muzułmany, to zrobią z tym porządek. Nic nie będzie. I będzie dobrze. O. Koniec.